Drodzy uczniowie, zakończenie roku szkolnego to ważny moment w życiu każdego ucznia. Dziś nasze serca przepełnia nie tylko radość otrzymania świadectwa, ale też smutek z powodu rozstania z niektórymi z Was. Chcieliśmy, aby w Waszej pamięci zostały tylko najlepsze wspomnienia, jak na przykład te.
Oh, it makes you happy. Yeah, it gets you sexy. Make you mad. We don't care about that. Come on. Mama, she said, holy moly. Papa, he said, holy moly. Everybody want a chocolate. Choco, choco. Candy, candy, on the bucket, ready, ready. Everybody want a chocolate. Choco, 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 choco. Everybody say it chocolate. Choco, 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 choco. Everybody say it chocolate. Choco, choco, chocolate. Choco, choco, chocolate. Choco, choco, chocolate. Choco, choco, chocolate. Choco, choco. Here we go. Mama, she said, roly poly, papa, he said, holy moly. Everybody want a chocolate. Choco, choco, candy, candy, on the bucket, ready, ready. Everybody want a chocolate. Choco, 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 choco. Everybody say it chocolate. Choco, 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 choco. Everybody say it chocolate. Chocolate. Choco, choco, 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 chocolate. Wave to the people on the left hand side now. Wave to the people on the right hand side.
Chciałbym kiedyś tu zapukać, porozglądać się dookoła, by dzisiejszy dzień odszukać.
Nikt wam przecież nie zabroni wrócić tutaj wspomnieniami. Po cichutku, tak znienacka znów będziemy razem z wami.
Drodzy nauczyciele, wychowawcy, wychowawcy, szanowna pani dyrektor, dziękujemy za waszą pracę włożoną w nasze wychowanie, za pomoc, na którą zawsze mogliśmy liczyć. Dziękujemy za was. Uwierzyliście i dostrzegaliście za nas to, co najlepsze. Dzięki, dzięki wam ta szkoła na długo pozostanie w naszych sercach. Dziękujemy.
Dziękujemy również naszym kochanym rodzicom i opiekunom za trud, cierpliwość i za wasze wielkie serce.